Zginęła ona i nienarodzone dziecko. Wózek widłowy, jeden manewr i życie rodziny legło w gruzach, te słowa dziś rozdzierają serca mieszkańców podłomżyńskiej wsi. Spokojna codzienność małżeństwa prowadzącego gospodarstwo rolne została brutalnie przerwana przez dramat, którego nie sposób ogarnąć rozumem. Jedna sekunda, jedno cofnięcie i życie młodej, ciężarnej kobiety dobiegło końca, nim jej dziecko zdążyło przyjść na świat. Witam Was serdecznie. Nazywam się Alicja i prowadzę kanał Alicja Plotki Gwiazdy, ale dziś to nie gwiazdy są w centrum, lecz dramat zwykłych ludzi, których tragedia powinna wybrzmieć głośno. Bo czasem właśnie o takich historiach trzeba mówić, żeby zrozumieć, jak kruche i bezbronne może być ludzkie życie w obliczu chwili nieuwagi. W jednej z miejscowości gminy Nowogród, w powiecie łomżyńskim, rozegrał się koszmar. Młoda kobieta w 7. miesiącu ciąży wykonywała rutynowe prace w gospodarstwie rolnym. Tego dnia, jak zwykle, pomagała mężowi. Nikt nie przypuszczał, że jedno cofnięcie wózka widłowego zamieni ich wspólne życie w ruinę. Według ustaleń lokalnych mediów, to właśnie mąż, cofając pojazd, nie zauważył żony. Wystarczyła chwila. Uderzenie. Potem już tylko panika, rozpacz i dramatyczna walka o życie. Na miejsce natychmiast wezwano służby ratunkowe. Kobieta w stanie krytycznym została przewieziona do szpitala w Łomży. Niestety, pomimo wysiłków lekarzy, zmarła. Nie udało się też uratować dziecka, którego się spodziewała. Dla rodziny to niewyobrażalna strata, dla sąsiadów tragedia, która dosłownie sparaliżowała całą wieś. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Łomży. Toczy się ono pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci. Jak przekazała prokurator Małgorzata Kosiorek-Soboń, w poniedziałek przeprowadzono eksperyment procesowy, który miał na celu szczegółowo odtworzyć przebieg zdarzenia. Śledczy sprawdzają każdy element tej tragedii, ustawienie maszyn, tor jazdy, widoczność. Chcą ustalić, czy można było temu zapobiec i czy ktoś zawinił. Ale niezależnie od odpowiedzi, które przyniesie postępowanie, jedno jest już pewne, zginęła kobieta i jej nienarodzone dziecko. I zginęli nie z powodu choroby, nie przez los, lecz przez nieszczęśliwy splot okoliczności, który może zdarzyć się każdemu, kto pracuje na roli. Sąsiedzi nie kryją łez i niedowierzania. Mówią o kochającej się parze, o rodzinie, która wspólnie prowadziła gospodarstwo od lat. Wspominają ją jako kobietę ciepłą, oddaną pracy, zawsze uśmiechniętą.
Miała być mamą już niedługo. Wszystko było gotowe na powitanie nowego życia. I nagle przyszła śmierć. Dziś w tej niewielkiej społeczności nie mówi się o niczym innym. I choć nikt nie chce osądzać, każdy próbuje zrozumieć. Jak to się stało? Dlaczego? Czy można było inaczej? Ale odpowiedzi są trudne, a ból zbyt świeży, zbyt głęboki. Moi drodzy, dziś chcę Was zaprosić do wspólnej refleksji. Bo choć takich tragedii nie da się cofnąć, możemy o nich mówić, pamiętać i uczulać innych. Rolnicy, pracownicy fizyczni, bliscy, to właśnie wy codziennie jesteście wśród maszyn, które nie wybaczają błędów. Dlatego ostrożność, komunikacja i świadomość ryzyka to coś, czego nigdy nie wolno nam bagatelizować. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie komentarz. Być może znacie podobne przypadki, może sami doświadczyliście czegoś podobnego. Podzielcie się. A jeśli chcecie być na bieżąco z historiami, które naprawdę poruszają, subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Bo tu rozmawiamy o tym, co ważne. Nawet jeśli boli.